Jeśli otaczającą nas rzeczywistość przedstawić jako morze potencjalnych możliwości, także biznesowych, to ograniczenia, jakie nam są narzucane, wypełniają prawie całkowicie nasz aktualny świat. Zarówno techniczne, prawne, społeczne, religijne, etyczne czy inne. Ponieważ warunki są podobne dla wszystkich, panuje tu wysoka konkurencja, w której z trudem się funkcjonuje. Jednak jeśli dokonamy ekspansji naszych możliwości, wyjdziemy częściowo poza te ograniczenia i powiększymy teren, po którym możemy się poruszać, to nagle zyskamy przewagę konkurencyjną, którą można wykorzystać do skutecznego prowadzenia zyskownej firmy. Jest to nasza przestrzeń do zaproponowania konkurencyjnego produktu czy usługi, zarówno jeśli przekroczymy bariery techniczne, kulturowe czy akceptacji społecznej. Jeśli mówimy o ograniczeniach, to należy rozdzielić te niezależne od nas od tych osobistych, które zależą tylko od nas. A to oznacza, że najłatwiej właśnie poszerzyć nasze własne możliwości, co może przełożyć się na pomysły, które odnosząc się do innych zastanych uwarunkowań czy wcześniej wspomnianych ograniczeń, mogą powiększyć przestrzeń, w której będziemy się poruszać. Słowem, to przede wszystkim od nas zależy, czy będziemy potrafili obejść ograniczenia narzucane nam przez świat zewnętrzny. Ograniczenia osobiste to ograniczenia twórcze, które można obejść, czy raczej je znieść. Te społeczne mają charakter kulturowy, etyczny, religijny i prawny. Cały problem sprowadza się do tego, że nawet dobra innowacja może nie zostać przyjęta właśnie przez tego typu ograniczenia. Część z nich jest wydumana i nie ma logicznego uzasadnienia, ale z punktu widzenia biznesowego pomysły w kontrze do tych norm mogą być ryzykowne. Najtrudniej jest negocjować z ograniczeniami prawnymi. Co prawda także prawo można zmieniać, jednak jest to proces długotrwały, a to może tak wydłużyć czas wprowadzania na rynek, że koszty z tym związane dla małego przedsiębiorcy nie będą do zaakceptowania. Oczywiście mam na myśli normalną zmianę prawa, a nie głosowanie o pierwszej w nocy, podpisywanie ustaw o czwartej, a publikowanie ich świtem. Co ważniejsze, sam konflikt z prawem nie wychodzi nowym pomysłom na dobre, a powszechność jego obowiązywania jest jednak skuteczną przeszkodą, jeśli nasza innowacja wchodzi w konflikt z tym prawem. Oczywiście można ryzykować, na przykład rozwijać handel na Allegro bez płacenia podatku, sprzedawać pewne wyroby bez koniecznej koncesji, czy naruszać prawa autorskie, ale konflikt z prawem czy urzędem skarbowym może zakończyć się bardzo boleśnie. Ograniczenia religijne mogą mieć silny wpływ, ale są one natury miękkiej, powiedzmy. I nie powinny stanowić przeszkody, bo są w ciągłej ewolucji i przy sprzyjających warunkach mogą być zniesione. Jako czynnik ryzyka oczywiście trzeba mieć na uwadze także takie reakcje o podłożu religijnym, które mogą w sposób niejawny krępować czasem dosyć skutecznie naszą działalność. Jednak z punktu widzenia rynkowego dotyczą one jedynie części konsumentów.
Te normy są także w ewolucji, bo gdyby trzymać się konwenansów związanych z poglądami religijnymi, które często są sprzedawane jako ogólne normy etyczne, to choćby w sferze medycznej nie mielibyśmy ani przeszczepów, ani przetaczania krwi, a tak naprawdę nawet zwykłych operacji ratujących życie. A jak widać, mimo wyjątkowo zaciekłej opozycji w przeszłości, dziś te zabiegi są całkowicie akceptowane przez Kościół i sam kler z nich skrzętnie korzysta. Dziś jeszcze część wierzących nie akceptuje in vitro czy antykoncepcji, ale mentalność ciągle się zmienia i warto mieć to na uwadze, jeśli zakres waszych innowacji miałby kolidować właśnie z normami religijnymi i dotyczy to także innych religii. Ograniczenia kulturowe także mogą być bardzo trudne do zniesienia z powodu głęboko zakorzenionych wzorców zachowań lub nieakceptowania innych, umownie nazywanych tabu. Jako przykład może służyć spożywanie owadów, które są dobrym źródłem protein. W pewnych rejonach Azji czy Ameryki Południowej są jedzone, ale już dla większości kultur są nieakceptowalne, pomimo łatwości hodowli i ich wysokiej wartości odżywczych. Właśnie widziałem informację o oleju z owadów bogatym w omega-3. Jestem ciekaw, czy tak przetworzony produkt będzie bardziej akceptowalny, czy jednak nie znajdzie uznania u konsumentów naszego kręgu kulturowego. Dobrym przykładem, jak zmieniają się nasze poglądy w czasie, jak zmienia się nasza świadomość jako społeczeństwa i jak to przeobraża naszą kulturę, może być wspomniana firma cateringowa, która dostarcza jedzenie, powiedzmy, niewykorzystane przez restaurację. Jeszcze kilkanaście lat temu nie przewidywałbym jej sukcesu. Wtedy powszechnie uznawaliśmy taką żywność jako odpad, bo nie wykorzystaną w celu, w jakim została przygotowana. Podejrzenie byłoby, że jest nieświeża, mimo że to nieprawda. Podobnie kiedyś wyrzucono lekko przejrzałe owoce czy nieco zwiędłe warzywa oraz artykuły spożywcze z mijającą datą spożycia prosto do śmietnika, a dziś powszechnie sklepy obniżają ceny takich produktów i bez większego problemu upłynniają towar. Dla podkreślenia na bogatym Zachodzie. Świadomość odpowiedzialności społecznej za marnotrawstwo posunęła się tak daleko, że we Francji wyrzucanie przez sklepy żywności jest surowo karane.